Różnorodne, dłonie, dłonie swobodnie puszczone. Teraz masują jodełką kciuki, a palce podtrzymują pod spodem. Odwrotnie, palce idą na wierzch, a pod spodem kciuki. Tam nie ma pustych miejsc. Raz, albo tak, albo na przemian. Raz tak, raz tak. Jak stosuję różnorodność chwytów, to dłonie się nie męczą. Ten masowany ma dużo więcej bogatszych odczuć. O, ciosanka, ciosam palcami i kciukiem pod łudzie. O. Albo dwoma dłońmi jednocześnie wszystkimi palcami. Ruchy idą do, do góry, posuwiste i jednocześnie półokrągłe, o, wibracyjne. A, spokojnie. Tu nie ma pośpiechu, tu trzeba zostać minutkę, dwie, może trzy. Jak jest konieczność, bo ktoś ma takie balonowate, albo nie daj Boże słoniowate, grube, opuchnięte podłudzia, no to tu trzeba zostać kilka, kilkanaście minut. Ale on wtedy przychodzi, załóżmy, na jednostkę masażu, masaż stóp i częściowy masaż nóg. Pamiętajmy, stań z boku, że jak dochodzisz do masażu, dotykasz komuś stopy, odsłaniasz je, no, załóżmy do kolan, to cała część wizualna daje ci dużo do myślenia. Patrzysz, dotykasz, patrzysz i przez sam dotyk i patrzenie masz całe multum informacji o tym człowieku, o sylwetce, o organach, o częściach ciała, opuchlizny coś ci mówią. Nieważne w tej chwili, z czym kto przyszedł. Załóżmy ogólnie przyszedł na masaż stóp, bo go nogi bolą, stopy mu puchną. No więc robię, wykonujesz rozluźnienie, rozgrzanie i właściwe, właściwie chwyty masażu, kilka do kilkunastu, zmieniając je co, co kilka, kilkanaście ruchów. Tak, żeby masaż był atrakcyjny, żeby nie był jednolity, nudny tak zwany, i stosując odpowiedni nacisk.
Czyli nie robię nic na siłę. Masaż nie polega na sile, na tym kto mocniej. Nie polega też na głaskaniu, chociaż robi się takie masaże odprężające, muskające tylko w powietrzu. Tutaj, gdzie w tej chwili się znajduję, gdzie są palce, to są strefy wyciszenia. Gdybym pod koniec masażu czy jakiegokolwiek zabiegu, albo li tylko robił to, to przez kilka minut bardzo wyciszę tą osobę. Za chwilę poprosimy panią masowaną, która powie, jakie ma odczucia po czymś takim. No proszę się wypowiedzieć.
Bardzo dobre są odczucia po masażu.
O, po takim muskaniu. Ja tylko dotykam lekko, jakbym piórkiem muskał. Jedną, drugą, ponieważ tu są bardzo wrażliwe strefy. Tutaj, tutaj i ta wydawałoby się grubiańska pięta, ale w odpowiedni sposób masowana. Wyciągam te najgorsze rzeczy i wyrzucam je. I od razu mi się wizualizuje, wyobraża coś w rodzaju, że wrzucam to do kotła z ogniem. Bo spala się i nie ma. Czyli gdyby ktoś mi zwrócił uwagę albo wydawało mu się, a takie rzeczy istnieją w naturze, że coś zbieram albo że ja zbieram te złe rzeczy na siebie, to mówię nie, ja to wyrzucam. O, to się spala. Bucha tu ogień w kotle metalowym, a ja ściągam tą złość, bo to jest ta inna strona. Ściągam te złe moce, różnie to nazywają, i oczyszczam ten kawałek. Albo wizualizując sobie całe ciało tym kawałkiem, ponieważ stopy jako same z siebie są odzwierciedleniem ciała. Czyli stopy same w sobie pracują, działają w tej chwili za całe ciało. Mogę całe ciało oczyszczać bezpośrednio. Dużo tu wiadomości na tym małym odcinku. Dlatego bardzo ciekawa jest akupresura, refleksoterapia. O. I zabawa. I zabawa. O, wyciszenie. Za trzy cztery minuty ktoś wstając z masażu jest wyciszony.
A nerwy, stresy, to wiadomo, to są te złe fenomeny naszego czasu. Złe, ale i są fenomenami, ponieważ bez nich nie moglibyśmy żyć. Nawet nie moglibyśmy się wybronić. Dlatego nazwałem je przewrotnie fenomenami. Żeby nie rozumieć dosłownie, ach, fenomen, szukam czegoś pięknego, a tu ja mówię o stresie, tym, co przygnębia. Są fenomenami, bo jeżeli złapie mnie taki właściwy stres we właściwym miejscu, to jestem w stanie uciec bandycie albo wybronić się w najgorszej sytuacji, bo ten stres, e, czy ja chcę, czy nie chcę, jeżeli się nie poddam, on mnie zmobilizuje do obrony. Dlatego nazwałem go fenomenem. Do następnej.